Gdzie dziś lecimy trasę długą, bardzo, bardzo, tere, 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 tere. Fotoradar sześćset metrów. No, jedziemy dzisiaj z z, z, z Arow Moto, Artow, Artow, Artow na Arłamów. Na Arłamów, a przed Arłamowem Kalwaria Pacławska, podobno tam mają jakieś wieże widokowe. Także, także sobie zerkniemy na to. pięćdziesiąt, jedziemy, tak, pięćdziesiąt, grzecznie, grzecznie. <laughs> Zobaczył, że nagrywam <laughs> i się zaczyna. No tak. A co my tu mamy? Mamy Bieszczady. Znaczy z daleka, nie? <laughs> Z daleka, z daleka, ale, ale z daleka, ale ładnie. Wiecie co? Wtryniłam się na jakieś winkle, nie wiedząc, że to są winkle. No niby spoko, ale nie znam tych winkli. I powiem wam, że... O właśnie. Dobra jazda, jeszcze z górki. Ja pierdolę. Hu, będę jechać piętnaście na godzinę. No, nieźle. O Boże, o Boże, jak się ciśnienie mi podnosi, to jest... Oh shit. No tu nikt nie kieruje za mnie, tu muszę sama pracować. Nie no, fajne to było, ale nie lubię zjeżdżać strasznie po zakrętach.
Ale się zdygałam. Gdzieś w lewo mamy. Gdzie? Jak? W lewo? W lewo. W lewo, w lewo. W lewo, łagodnie w prawo. Wiar. Most. Most wiar. O, takie są lepsze. Tutaj widzę, co się dzieje. Uuu. No fajnie, fajnie. Ej, chyba poznaję tą drogę tak by the way. Ko- kojarzę ten most i te winkle. Zobaczymy. Mamy jeszcze sześć minut. Let's go. Aha. Tu też mam jakie, jakieś zakręty. Ale tutaj asfalcik mocno średni. Czuję... Ej, czuję zapach drzew, drzewa. Wcale? O nie, ale takiego mokrego drzewa. Takie... Taki mech. <laughs> Nie wiem nawet, gdzie ja jadę. Po co ja tu jadę, na co ja tu jadę, gdzie ja mam jechać. Cudowne źródełko. Przydałoby mi się. Jezu, muchy mi do tego kasku wpadają. A coś zamknę szybkę, to nic nie widzę. Jakieś krzaki. Rozumiesz? Eee... Nie wiem, no jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Chciałam dzisiaj na winkle na IZDEBKI jechać, ale patrząc po tym, jak ja biorę dzisiaj te zakręty, jak kaleczę, to nie wiem, czy to dobry <laughs> pomysł. Są takie dni. W jedne dni fajnie się wchodzi w zakręty, a w drugie jesteś taki bob. No ja dzisiaj chyba jestem ten bob. Zapraszamy, Kalwaria Pacławska. Skręć w lewo. Które lewo? Albo nie, tutaj? O, tutaj w sumie. Nie, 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 nie.
A. Boże, ale ja dzisiaj kaleczę zakręty. <laughs> Jest tragedia, powiem ci. No to jeszcze raz. Będziesz w kadrze. Tam mamy kościół, a tu mamy zielony dach. I trochę widoczka. Zarąbiście drzewka rosną. W sumie kwitną. Ale ładno. Uuu, ale widoczki. Arłamów, dziesięć kilometrów w lewo. Które lewo? Tutaj lewo chyba. Strumyczek. Ładny strumyczek. Syry bym sobie tam umyła po takiej całej drodze. Ale pewnie zimna woda. Uuu. Ładna ta droga, bardzo taka malownicza. Fajnie, fajnie, podoba mi się, podoba. Daję okejka. Mów. Hmm. Okej. Ciekawe, czy tam się da w ogóle wjechać. Ale drogę mają prostą. O, ale ładna ta droga, taka bajkowa. I bajkowo wyjeżdża mi auto. Hmm, czy tutaj można się zatrzymać? Halo? Halo, halo?
Pytanie, czy tam można wjechać?
A co to było?
Tu nie, tam!
Wjeżdża, to nie i tam jest dopiero cały ten.
Objechać? No to zajedźmy, zobaczmy. Ale żem sobie wybrała do nawracania nawrotkę. Dobra, nie ma źle. Ale tu mają pod górę. Uuu, rakieta. Tam są zakazy, parkingi. Okej. Aha, dobra. Arłamów. Płatne? Zewnętrzny, podziemny, podziemny. pięćdziesiąt złotych za parking? Wracamy. <laughs> Wracamy, wracamy. <laughs> Zobaczyli Arłamów, dobra, możemy jechać.
Jak to mówią? Eee, motocykli szlabany nie obowiązują.
<laughs> No?
Ewentualnie zrzuta po <laughs> chuj, nie jedziemy na zdjęcia.
Ale no tam nic nie ma, w sensie hotel jest tylko.
Budynek.
Dawaj tam na górę. To jest jak jakiś pas startowy dla samolotów, naprawdę. Z góry jak się tak jedzie, to... To takie szubidubi. No i co? Pojechałeś do przodu i teraz nie będziesz wiedział, gdzie stanąć. Cwaniaczku. No tu mieliśmy stanąć. Aha, to w sumie gówno widać. Dobra, nieważne.
Jedzie no.
Weź mnie popchaj do tyłu.
Dobra, już.
Chyba że jedziemy dalej gdzieś. Zobaczymy, jak będzie widoczek, to...
Dobra. Czyli jednak nie przestanie padać, tylko będzie padać jeszcze więcej. Fajnie, fajnie. Super, super. Jestem... O, widok ładny, ale mam palpitację serca tutaj przyjeżdżając. Ja i te mosty to ja nie wiem. Ale jak ładnie tam słonko świeci na tą wodę. Ła! Ła! Okej. Udało się. Pojechał pierwszy, bo już mu się tak wolno w zakrętach nie chce ze mną jechać. O. Jedziesz? Czekaj.
Masz zakręt.
Czekaj. No.
Serpentyny masz.
Jeszcze raz.
Serpentyny.
No wiem, ja tu byłam. <laughs> Myślę, o co chodzi. Muszę poznać, poznać. Mnie tu tysiąc lat nie było. O Boziu. I jeżdżę jak stara babka. Ale tutaj widzę, gumowali coś chyba. Może wczoraj. Dobra, pierwsze testowe. dwadzieścia w zakręcie to moje motto. Dobra, i tu trzeba tutaj sprytnie u sąsiada nawrócić, bo później nie ma jak. Będziemy się pocić teraz. Busiarz.
Na prawo. Te izdebki mają to do tego. To jest chyba po polsku. Nie. <laughs> Aha, aha. No już chyba po ptakach zbierają się.